Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Thorgal jest ze mną
I osiem wam wszystkim.
Bio.
<laughs>
<laughs> Dobra, gramy na mapie e, Metro, tak?
Metro.
To jest zajebista mapa, na której jest wiele burdelu. Nie, nie, wszędzie, o, żebym się zjebał.
O, już przejmują flagę B.
<laughs> Czekaj.
Nie przejmuj jej, Cinek. Nie przejmuj.
Tak, tak, chwilowo jesteśmy przeciwko sobie. Ale niedługo to się zmieni. Co nie? Jak B przejmiemy, to już macie po zabawie. Tylko będziemy kampić u góry, a wy za chuja nie będziecie mogli tam wejść. Mam nadzieję, że się nie przedrzecie do nas, do nas, bo to by była porażka.
Granat sz...
Wiekopomna porażka, yeah.
Granat szmato!
Szmato! No, no to kampimy. Jeden zabity. Rzucimy granata.
Ale jazda. Bababam, bababam. Chłopie, ale to jest rozpierdziel.
Wstajemy, panowie! Wstajemy! Kurde. Uratowałem trzech kolesi. Oczywiście nie ma żadnego medyka w moim zespole, więc nikt mnie nie wyleczy. Sam trade jest dostępny.
Dobrze, staty pięć zero, jestem pierwszy w teamie, chłopie.
<laughs> Ja się do B.
Kolejny kill, chłopie. Taka pozycja, że ja pierdzielę. Siema wam wszystkim z tej strony Bio i witajcie z A K czterdzieści siedem. Yeah!
Chyba kogoś zabiłem. Kurde się.
Jop, twoja mać.
Dobra, ja sobie troszeczkę, troszeczkę z tyłu posiedzę. A tu jeszcze burdelu nie ma, także jeszcze jest spokojnie dosyć. Aaaa! Nie mogę się założyć, że... O kurde, jest medyk. Nieczęsto spotykane zjawisko.
Co ja kurde kapiszonami strzelam, że damage'u wam nie zadaję?
Kapiszonami. Ja mam pistolet na wodę. Mogę gasić pożary, yeah.
Matka mówiła, bądź strażakiem. Nie, poszedłem na wojnę.
A dużo ich tam było. pięćset punktów w ciągu jednej chwili. Jestem drugi. <laughs>
Lecz mnie, proszę cię. Wylecz tylko. Seria zakończona.
Wstawaj!
Przybiliście się, frajerzy.
No co ty? Jeszcze tutaj bronimy z jednej strony. Nie jest taki hop siup. Aj, proszę, no pokaż, że ktoś tu jest, kto mnie wyleczy. Dzięki, stary, to było piękne. Jesteś moim mentorem.
Jesteś moim mistrzem.
Nie no, bez przesady.
Leczymy. Leczymy. Dobra.
Oj, oj. Oj, pa patrz na staty, ty też jesteś pierwszy, tak samo jak ja.
Leczamy. No bo my jesteśmy pro. Człowieku, co ty się dziwisz? Nie ma lepszych medyków od nas.
Ale właśnie pcha! Uuuu!
Tylko ja tu ultę co chwilę używam. Słyszysz? <laughs> Ja tu ultę co chwilę używam. I co chwilę i stakuję W. <laughs> Dobra, nie ma mocy.
O, come on. Zabiłem typa, tylko na centymetr się wystawił.
Okej, jak mnie od-, odbudzą, to się zdziwię trochę tamcy. Tamci! Jeszcze raz mnie odleczcie.
Cinek dziesięć jeden staty.
Kto? Ja mam osiem jeden.
Ja.
Wyleczcie mnie, kurde.
O, shit, ale granata rzuciłem.
Ale damage zadałem, ale nikogo nie zabiłem. Muszę przeładować broń. Pięknie rzucony granat. Rehabilitacja. Dobra, dwóch zabiłem chyba, albo jednego. Jednego, ale porządnie. Ten drugi.
Jeden typ za nami się schował, człowiek nas wszystkich wybił.
Ha, zabiłem właśnie trzech typów. Jak koleś ma latarkę, to w ogóle jest porąbany, bo przez dym to go tak widać, że to jest przegięcie.
W ogóle ta latarka ma za mocną moc.
To zależy jak dla kogo.
To silna jest.
Kur- Kurde, nie ma tutaj tego. Kolesia z amunicją. Muszę się cofnąć po... Nie no, jest coś tutaj. Nie wiem, nie widzę. Pierwszy jesteś jeszcze? jedenaście dwa, ja mam trzynaście jeden. Ale jestem drugi. Tu jest amunicja, to muszę tutaj przyczekać. Okej, super. Pewnie już granata mam, także sobie rzucę. Przebijamy się niesam-, niesamowicie do was. Strzelam na ślepo, wiesz?
Hm.
No. Dobra. Powiem ci, że rozgrywka jest zabójcza, zajebista. Damage ostateczny zadajemy.
Nie będzie chwila, frajerze.
Jest zajebiście.
Jak wy już na C ciśniecie. A wam przejmujemy!
Co ty gadasz, że respa?
Haha! Nie no, zachowuję się normalnie.
Ale tam może drzecie ryja, plus osiemnaście. <laughs> Wszystko mów.
Jestem dowódcą drużyny. Yeah. Super, miałem to słyszeć.
Kto tu wyszedł? Czy to trzeba być co najmniej ten pokiem? Kurwa, znowu ultę użyłem.
Kurde.
Mam niski, mały cooldown na ulcie. Jak Blitzcrank. No, powiem ci. Trzeba nam A przejęliście. Ja się cofam. Że jak wy nas, kurde, od pleców pociągniecie, to my się chyba zesramy w trzech miejscach. Burżuazja normalnie. Ja pierdolę. Tak sobie biegnę, patrz jakiś koleś nagle, nawet się nie spodziewałem tego.
Ty koleś się zlagował, nie? W niego strzelam. Jakby ktoś spraya walnął w C S na, w C S na ścianę.
<laughs> Kurde, się zablokowaliśmy. Ciekawe, gdzie wy jesteście teraz. Bo na A jesteśmy, przejmujemy sobie to pięknie. Ja stanę w śmiesznym miejscu, żebym nie zginął na pewno. Zneutralizowaliśmy. Jeszcze trzeba to przejąć.
Reanimacja.
Przejęliśmy to. A C to możecie przejmować, bo to tak jakby wa- wasze.
Koleś wyszedł. Nie ma mnie. sto procent życia chłopie było. Koniec.
Coś tu jeszcze jest. Trzeba wybić wszystkich stąd. Jeden po drugim będziecie ginąć. Eee. Tu widzę jakiegoś kolesia. Tylko nie wiem, na którym piętrze. Coś podejrzewam na naj... na naj... Nie. O jedno niżej. Tu kampicie. Coś... Kurde.
Przyjmuję wam B. Kurde, zdjęli mnie.
A my już... A my mamy wasze C. Jesteś pierwszy, Dawid.
Chłopie.
Wbijam na C.
Może to przegram, ale wyjdę z twarzą.
I biegnę na B.
No fajnie, dałem do typa, tepnąłem się na respa. Na razie, cześć.
Chyba przejmujemy to, albo to wy przejmujecie. No, my przejęliśmy.
Kur...
Czyli teraz A. Jak jeżeli nam nie przejmiecie A, to was wystrzelamy, to już jest koniec. Przejęliście. No, w tamtej rundzie to was, wasz zespół wygrał porządnie. Skopaliście nam dupę.
No!
Jebany... W...
No ty przeładowuje, ja sobie w niego strzelam, przeładował mnie zabił.
Ktoś mnie z pistoletu zabił. Nawet go nie widziałem. mister Knife'a. Dobra, respię się. Nawet fajna rozgrywka, nie?
No, chłopie.
Siejemy damage. Ja nie wiem, co ten koleś robi. To z pistoletem wszystkich killuje, nie? Pistoletem! Mamy tylko B.
Pistolet jest moc.
O kurde, coś nie tak. O, to mój. Nie mogę się porządnie ustawić.
Patrzę na mapę, typ za mną biegnie, odwracam się z, miecz, z mieczem, z knajtę na mnie ciśnie, nie? Zabiłem go.
Nie uleczę go w tej chwili. Wypierdzielać mi stąd, śmiecie. Dobra, będzie burdel tu. Teamfight. I się zaczynają obrażenia. I się zaczyna. Amunicja. Rzuć ktoś pierdoloną amunicję na ziemię. No.
Za dużo nas tu.
Zajebiście jest. Ale się podjarałem. Koleś mi rzucił pod ziemię, znaczy pod nogi. Ale to nieważne, i tak żyję. Dwóch medyków, kurde, wystarczy. Żeby jeden drugiego medyka zawsze wykilował. Okay. Walę na ślepo, bo i tak tutaj jest amunicja rozłożona.
Leczyć mnie. Jest, dzięki. Leczycie swojego bohatera.
<laughs> Rzucę im tą granatę, to się poskładają ziomy.